Spoko chyba. Okej. A, bo ty, ale to dzisiaj nocno miałeś się,
Pisałem na sygnale.
myślałem, że dzisiaj nocno, czyli to zegarek jakby.
Nie no, pisałem na 100%.
Dacie radę. Dobra, kochani, kocham cię buziaka.
Siemano, hej, hej, cześć.
21, będę wolny.
To twój różowy kubek?
No, kocham cię.
Nie, Artura. Artura biały. Chodź, wariacie, chodź.
Co jest?
No już jedziemy?
O Jezu. Będę latał teraz. Ale siekiera. Rezi. Kim jesteś? Ciężki system.
No wiesz, kochany, no jest. Ale jak siedzisz o 22, to ci się nie dłuży w ogóle, co? Nie, ani nie.
Czwarta rano.
4:27.
To nie tutaj, prawda?
Ja dzisiaj nie przychodzę.
No i bardzo dobrze. W końcu zaoszczędzimy.
Szybciej kończymy, tak?
W końcu zaoszczędzimy.
Który?
Elita?
Gotowi.
Tak,
A to ten, Erkanas.
też powierzchni.
Ja nie wchodzę w takie polemiki. Myślę, że ci ten najlepszym, wiesz, co jest rozwiązaniem?
A jak mieszkamy czasowo? Dobrze? Co? Mamy z 10 minut?
Zagrać jutro, wygrać. Podnieść głowę.
Ale nie, myślę, że jak takie spięcie jest na
4 minuty
Gdzie to jest tego?
początku, to za chwilę może się to przerodzić
Że normalnie będzie.
przyjaźnie.
Chociaż tak, ale jak? No 8 meczów.
Nie no, widzę.
7 meczów dopiero, to jak mieliśmy 20 minut w ogóle? Wiem, że zaczęliśmy pierwszy 5 minut wcześniej, ale zrób tak, żeby było 20 na koniec. Tylko tego nie, w zależności od wyniku musisz teraz. Jak będzie dobrze, jak będzie
A właśnie, bo teraz się
Teraz grzejecie, nie?
dobrze dla niebieskich, to kończymy. Jak
zamknięli, bo teraz się doliczone, dlatego.
Czy na gaz, czy na olej? Gaz. Jakiś czas temu. No może nie dwa, ale...
To dwóch teraz.
No, my mamy olej. My mamy olej. No i ostatnio powiem ci... A teraz? 4,20? Nieźle, teraz jest. Kiedyś był po 2 okrągłe, no. Kiedyś był po 2 i jeszcze... No oczywiście. Jak diesla miałeś za 5 zł, to o połowę miałeś za połowę ceny. A potem przy tej pandemii to się tak zrównało. Wykorzystali moment. No tak.
Słyszałeś, Wojtku, tak?
Sędzia z nami.
Jutro posiłki będą tym to.
No tak szybciutko, zwycięzcy turnieju.
Daniel, ty uderz! Daniel do piły!
Wiesz, że ja ich trenowałem wczoraj?
Daniel uderza!
A nie, kurwa.
No i teraz zaraz zobaczymy.
Tutaj się już nic nie może wydarzyć. To już się nic nie może wydarzyć.
Zaraz zobaczymy, kto tu.
Piotrek, możesz się starać, ale już możesz co najwyżej drugie miejsce zająć.
Nie w sędziego.
Dobra, to ja to co mam, to zostawię.
Nie no, obiecałeś już, sorry, ty.
Na recepcji wam mówili, że jutro posiłki są na innej sali?
Tak. Dla mnie nie ma problemu. Aby
Trzeba dojechać
Daniel,
one ciepłe przyszły.
sobie.
środek!
Aby przyszły ciepłe.
Panowie,
Mocno, mocno!
Natomiast nie kumam, dlaczego na przykład firma nie może mieć swojej.
weźcie usiądźcie normalnie. Nic się wam nie stało?
Bo to jest jakoś więcej niż
200.
dzieciaki to jest, nie?
To wiesz, oni ze sami to mają, to oni takich strzałów nie wypuszczą, nie?
Nie, to mają
Korzyść?
Puść! Szmyry!
ale żebyśmy wiedzieli, że coś takiego się odbywa, to raz, dwa tygodnie temu się dowiedziałem. Myśmy mieli rozmowę tygodniu temu z tym
Brawo, sędziu!
Rzut wolny. Przecież to był faul ewidentny.
W terminie?
nie, oni mają. To wiesz.
Ewidentny faul był. Czemu nie gwizdnąłeś?
Gdzie to wszystko zaparkuje?
Korzyść!
Jaka korzyść? Nie ma korzyści.
No nie, bo to gdzieś tutaj
Gramy, gramy, chłopcy, gramy!
Plus 0,1 od obserwatora.
No ale to wiesz. 1 5 przywiezie, nie?
Ale ja tu jestem obserwatorem.
Do piły, Wojtas!
Jazda.
Oj, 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 Jedynka Marki, a poczekaj, jeszcze jest taki trener Walewski.
Daniel, nie w górę!
Akademia Sportu Malowa, nie?
Okej, co innego to było.
On tam na UMCS działa też, robi te turnieje jednorazowe.
Panowe to są, nie? On tam na Zniczu 2.13, ale podobno bardzo zadowoleni byli z niego.
Spróbuj jeszcze raz!
Że robotę robi. A on chyba trenerem został.
Bramka.
Ty, on za blisko ten mur ustawił.
No mówiłem już.
U mnie też 3 metry ustawił.
U ciebie to ma ustawiać, ale tutaj też nie.
Nie, na mur ustawił. 5 metrów i to takie wiesz.
No zobacz, mały jest, to nie wie co to 5 metrów.
Szybciej druga, szybciej piła musi iść!
Ale.
Wie co to 5 centymetrów.
No. Przy obiedzie dzieciaki mówią. Dzieciaki mówią, dobry ten sędzia. Mówię, a pamiętacie, co rok temu mówiliście? No tak, że słaby. Mówię, a dlaczego? Mówię, zobaczcie, jak zagramy jakikolwiek mecz, nawet słabiej, mówię, to ja zawsze myślę, co zrobiliśmy dobrze, co niedobrze, co mogłem ja zrobić lepiej.
Wygrali pierwszy mecz.
Czy zauważyliście, że ja się z nim starłem w pierwszym meczu?
Daniel, graj piłką szybciej! Ciągle sam!
No tak było. A Szymon mówi, to przez ciebie.
I niżej! Szybciej, niżej! Szybciej, Daniel, ustaw się za piłką!
A Kita innego mu powiedział. Na ogólnorozwówkę przychodzi taki chłopiec, 17 rocznik na zajęcia. Spory dzieciaczek, tata żyleciarz.
Tomek, zostaw piłę! Po co wybijamy ciągle?
No i on tam już Zaczął te dzieci
Mesk, mesk, spyr! Mesk, ant kojos, spyr!
A chodzi do szkoły tamten, do Stasiek, gdzie tata jeździ na Witę. On to nie, i on wczoraj przez to
Taip, šaunuolis, spyriau, blokuok!
Uspokój Karola, bo on chodzi ciągle po domu.
Kampas!
No nie, grać, kurwa mać. I tak w ogóle to mają wycieczkę do teatru do Łodzi. I Karol powiedział, że nigdzie nie jedzie, bo teatr jest w Łodzi.
Smūgis!
Wyżej, wyżej, wyżej! Wojtek, uciekaj! Jak chcemy z przodu. Jak nie będziemy żyć, to będziemy przegrywać.
O to chodziło!
Druga strona, chłopcy.
Ten zaawansowany. Bo to był zaawansowany poziom, nie? Nie wiem, kiedy ten 16 zaawansowany? Ze 3 tygodnie temu.
Kampas! Arma, Arma, tu! Armandai, pakelt!
Nie no, grali w piłę, grali, tylko no napięci, tam ten trener napięty taki był.
Ten, co na biało był taki? Ten niższy, ten byczek.
Tak, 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 tak. Tutaj dzieciaczek, ten mały, co wykonywał rzut rożny, 2,18. Tak, słucham.
Žaisk! Bravo! Ramiai, Matai.
Jeszcze, jeszcze!
Matukai, ramiai.
Tak, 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 można. A chodzi o tą zimę? Lewe skrzydło czy
Bardziej chodzi mi o to,
Olek! Między zawodnikiem macie stanąć! Wojtek! Uważaj! I do środka. Twoja jest. Plecy, Wojtek, do piły!
Bėk, Arma, bėk! Viskas, pas.
Daniel, chodź! Dawaj, dawaj.
Arma!
I to jest kluczowe, bo jeśli by nie
Markai! Markai, prabėk pro kamuolį. Eik prie kamuolio, Armandas muša, tu prabėk. Gerai, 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 gerai.
Znaczy, ja mogę jeszcze zapytać, natomiast ile wyniku? Aha.
Wojtek, za piłkę. Brawo, Albert.
No dobra, to ja jeszcze zapytam. A to wyślesz mi SMS-a?
Odjazd, gaz dwóch!
Gal, Markai, bėgi! Bėgi!
Dobra.
Graj! Graj, Franek!
Bravo, Armandai!
Dobra, to ja myślę, że w ten weekend to napiszę SMS-a, czy w ogóle.
Franio, chodź! Dasz radę, Franio, nie płacz. Wiem, że Gramy.
Zadowolałem.
Titai! Titai, kojos!
Super. Toni psiknie i będziesz żył.
Eikit į liniją, į priekį.
Ale umie pady, bo na brzuchu.
Wczoraj widziałem, jak podjeżdżałeś pod szkołę, akurat ja Jaśka odbierałem.
Tak? Tak jeszcze nigdy nie. Dawaj, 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 chłopcy! Spokojnie, Franuś, tak jest! Faul! Dawid, spróbuj!
Bėk su kamuoliu. Nereikia į žmogų kontaktą.
Maksym, już do bramkarza!
Prašyk.
38.
Duok penki.
Dawid!
Potem na treningu się obraził.
Jasiu? Dobrze. Też zawsze
Patrzcie, jak ma
Wojti?
Nie, Franek cię.
Nie, to jest Franek.
Sobie musi tam porządek zrobić. Brawo, brawo, Franuś! Odwracamy się, Albert! Wojtas, gdzie ty grasz?
No,
Przed nim, w razie czego wbiec do środka. Tam jest zawodnik, niekryty.
Ale łobuzy.
I mocno!
Dobrze.
Ciężko.
Przepraszam,
Nie dziś, chyba nie dziś, chłopaki. Gramy, gramy!
Jak my tak już nie wykorzystujemy, to
Gramy, jest dobrze!
nie szarujemy.
Dużo czasu jeszcze. Plecy, Wojtek!
Dał? Klatka jest niestety.
Brawo! Chodź tu bliżej. Zaraz Antek wejdzie. To weszło, tylko sędzia nie zauważył.
No prosto.
Au!
Oj, tam dwóch też nie zmieszczać, nie? Ej!
Uuu, ostry.
Franciszek, to nie wejdziesz zaraz.
Ostry.
Chłopaki na ławeczkę.
Tak nie można, buty zawiąż, piłkarzu.
Franek. Franek.
A, te. Foden nie wiąże.
Wojtek! Chodź, Wojtek!
Nie. Ja mam nadzieję, że pójdziesz do sędziego powiedzieć, że przepraszam po meczu.
A jak ty nie strzelasz na pustą, to też ten sędzia ma podejść do ciebie i powiedzieć, gdzie ty masz oczy? Tak nie można, no co ty?
Čia, Markai!
Trener jest od dyskusji jakiś coś, a nie
Smūgis!
Nie komentuj w ogóle.
ty.
Neužgaudė. Gerai, gerai, gerai.
Dawaj, dawaj, Adaś, będziesz szybszy, dawaj, dawaj, tu przybiegnie. Tak jest, Maksiu, jeszcze prowadź, nie bój się.
Žaisk, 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 Markai.
Gramy! Graj, graj, graj.
Šaunuolis, įtrauk.
Adaś, kierunek zmień!
Jūs čia tryse stovite čia priešai.
Jeszcze, jeszcze, Albert!
Jūs tryse stovite čia puolime.
Adaś, mocniej trzeba, to jest za delikatnie.
Pasas, Matai, pasas. Kairę koją, tai pasą paduok.
Nie wybijaj, Olek, na ostro. To jest bohater dzisiaj, te ślizgi. Brawo, Olek! Gramy, chłopcy, do końca, o zwycięstwo!
Zawsze mówiłem, że mógłbym mieć takiego syna jak Olek.
Albert! Chodź, Antek, na Alberta.
To?
Jak Olek ten w czapce jest, cały długo.
Brawo! Jeszcze, Dawid!
Dobrze.
Nie, Franuś!
Smūgis!
Dojdź!
Bėkit! Matai, Matukai, bėgi į kamuolį. Bėgi į kamuolį, sakyk, palik. Ir galėsi pramušt, šaunuolis, gerai.
Maksiu, jak odzyskamy, od razu uciekaj.
Gerai. Augustai, Auga.
Dawać, dawać, chłopcy, już wyżej! Kto z przodu gra!
Duok 5 minutės, 5.
Dasz radę, Franio? No to gramy! To gra wyżej! Maksym ucieka! Gramy, chłopcy, jeszcze bramę trzeba strzelić! Wyżej, Adaś! Atakujemy!
Maksym powinien wykryć.
Do środeczka, Franek! I teraz! Teraz! Twoja, Antek, twoja mocno! Jeszcze, jeszcze graj! Dobrze, chłopcy, brawo! Dawid, wejdź w środek!
Jakby coś pikał, to od razu chyba.
Nie, w sensie on już to był z szósty raz chyba
Na piłę!
HKS! Marki z HKS.
Do boku, Antek, podaniem! Uciekaj, Franuś, zostaw Olkowi, wyżej chcemy grać! Lewa noga, Olek! I mamy drugą stronę!
Ej, znacie Mikołaja?
I bierz, Adaś, nasza piła!
Znacie Mikołaja?
Maksym wyżej!
Dotarliśmy.
Tak jest.
Jeszcze raz oficjalnie. Szeroko! Adaś, przecież to nie jest przygotowane, piłka na aucie! Jaki strzał? Gramy w piłę!
Nicolas Jackson.
Wojtas, będziesz na prawo. Z tyłu, o kontrola, Olek, Antek! Gramy, panie sędzio! Albo doliczymy pewnie.
Jest. Chłopa nie widziałem przez tydzień i...
Co to się wydarzyło?
Świętowany był.
Ale wczoraj też miałeś
Słucham?
Druga strona, przepraszam cię.
Też miałeś wczoraj tyle?
Wczoraj nie, słuchaj, ja miałem ocelę zerwane od sierpnia.
Co ty zrobiłeś dzisiaj?
I teraz będzie mnie czekała operacja.
Chłopcy, strzelamy!
Wczoraj trening robiłem, jak podniosłem nogę, tak mi strzeliło, aż mnie ciepło całe przyniosło.
Uderz!
Nie mogę wyprostować nogi, mówię na wszelki wezmę, no
Daj!
I niżej, niżej!
bo...
Właśnie wczoraj na tych Mikołajkach byłeś i widziałem, że jest film, widziałem.
Niżej, Antek, bo rzuci za ciebie!
Tak, no mówię, wróciłem do domu, ubranie sobie rozwieszałem.
Antek! No!
Podniosłem nogę, jak mi strzeliło, ja mówię, nie wiem, co się dzieje.
Brawo! I to jest Rodrigo.
Tak, tylko rzeczywiście, żeby sam zrobił.
A może chodzić po tej stronie, czy nie?
A po tej nie może, bo tam kamera może nam się gubić, wiesz? I o to chodzi. No to słuchaj, możemy się umówić tak, niech spróbuję.
A jak będzie nam gubić kamera, to będziemy prosili, żeby pan przeszedł na
Dzień dobry. Jak spróbujemy, jak kamera się będzie gubić, to wtedy po tej stronie bardziej niż po tamtej.
No może spróbujmy po prostu po tej, jak nie
No to lepiej tutaj, bo tam kamera może być.
Dobra, dziękuję.
Adaś, chodź!
Matukai, matukai, matukai!
Ale co ty chcesz tego zrobić? Szeroko! Wykorzystaj boisko! Już Maksym, już ruch! Chłopcy, szybko, chcemy wygrać! Jest bramkarz i pokazać się! Dawid środek!
30%. Zaraz podłączę.
Mocniejsze podania. Dawaj, dawaj na piłę!
Odcinek w się graj.
Co?
Doświadczenie.
Ile zostało jeszcze?
Graj.
4 oficjalnie.
Takie rzeczy, już wiesz, tej operacji, wiesz, to znaczy
Chodź tu, Maksym. Blisko piłki, Wojtek!
Gruby.
jestem tego.
Brawo!
Ja wiesz, funduszu?
Jeszcze o piłę, jeszcze o piłę! Hej! Bierz piłę, bierz, bierz, bierz szybko!
Słyszałem, że tak może się zdarzyć przy tej kontuzji.
Przestań.
Wiesz,
Ile grałeś, ile grałeś?
na treningu.
Brawo, Franek!
Jest Joker.
Na piłę, Anto! Jeszcze Anto, na piłę! Chcemy to przejąć! Wsadź nogę, Anto! Jeszcze idź na piłę, brawo! Jeszcze wyżej! Twoja, Franio! Wojtek, uderz! Maksym, chodź! Leć do bramkarza.
Nie na siłę, Wojtek! W bramkę! Pokazać się!
Bėk! Bėk! Bėk!
Zawsze za lekko. Całe życie za lekko. Nie, piła, piła! Olek, 48. raz podanie jest za lekko.
Atai! Atai! Palauk, žaisk, žaisk, Atai. Atai, ateik čia, valyk kamuolį. Arma, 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 Arma! Tiksliai į kampą ten dėk. Susitarkit abu.
Jak tam w Brzezinie mur tak właśnie w tej samej miejscu, jak ustawili mur, człowieku, płakaliśmy tam wszyscy pod
Dar kartą.
I mur postawili tak jak tutaj, z prawej strony bramka, centralnie do autostrady, żeby strzelić i jeszcze jak postawili tu mur, to tu obok muru krokodyl.
Dar, bravo, Kajau. Dar, lipam! Dar, Arma! Dar, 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 dar! Šaunuolis!
Krokodyl plaża
Bravo!
Krokodyl.
Išeit iš aikštės, Aronai, jūs norit žaist, ką jūs ten visi veikiat? Ateikit čia, mūsų suoliukas čia, mėlyje.
Mocna piła!
Gerai, Arma, ramiai. Markai, eik į aikštelę, Pijus pasilieki.
Jak się czujesz?
Dziwnie, nie? Kurwy strasznie ciężko.
Daug, žaist. Lengva, Arma.
Jak nie ciężko było. Chory pewnie.
Spokojnie, poniedziałek. Masz piłeczkę, jedziemy, dawaj, korzyść! Franio, wstawaj!
Nešok, nešok, nešok.
Nie, no Wojtek, jak się nie umie podawać, bo się nigdy tego nie robi, to po ziemi ciężko. Dawaj, Franio, dawaj!
Į priekį spirk.
Mogłem sobie darować ten komentarz, nie?
Świadomy.
Spokojnie, może się...
Trener też człowiek.
Tak. Dobrze chciałeś, Wojtek. Dobrze było. Chęci dobre miałeś. Jeszcze pan sędzia 30 sekund da. Gramy, chłopaki.
Zgodnie z zegarkiem moim to nawet
Arma, ten bėk į liniją.
45 nawet.
Bėk, Arma.
Graj. Przeproś kolegę.
Ainarai, ateik pailsėt.
Jej kij, ja.
Jak ja bym to puścił, to przepraszam emocje, ale...
Tutaj.
Jak ja bym to puścił, to...
40 minut 30 to było.
Ej, to dobrze, dobra. To teraz kapitanem będzie Kaducha, dobrze?